Pisało, detonowany zdalnie lub coś.
O.
Może żeby go zdetonować, trzeba jakiś przycisk użyć. Jest tam.
A tego to ja nie... Ała.
Jest, jest, tylko podejrzewam, że coś trzeba zrobić.
Ała. Nie zgadniecie, co zrobiłem.
Nie wiem, okaleczyłeś.
Gryzłeś się w język.
Ot otwierałem piwo i sobie w oko zajebałem kapslem.
<laughs>
A ja nie mam piwa już, no, znaczy ja w ogóle nie miałem dzisiaj. Ale napij mi.
Widzisz? Ja, ja po to byłem w sklepie.
Dzisiaj, a nie, chciałem powiedzieć, że dzisiaj sklep jest zamknięty, ale to nie to.
Nie, mo nie mogłeś, nie mogłeś mi kupić.
<laughs> Mogę amunicję?
No i bym ci przesłał gołębiem.
E P czterdzieści cztery.
Weszli pocztą.
Tak, ko kotem pocztowym, kurde, kotem pocztowym.
Jak kotek już nie robi.
A, o tego, dobra. <laughs>
<laughs>
Ja mi zawsze z nim założę, zajeżdżam, o co ci chodzi. Patrz, paskudo. Dobra, to jeszcze żyje? Ileż można? Uhuhu, kurwa. Uważaj!
Tylko granaty latają.
<laughs> Granatują cię nad, granatują cię nad głową, tak? Granatują cię nad głową.
O, złoto było.
Jeszcze żył, kuźwa. Wy przeszliście. Dobra, pora przeszukać. Boki.
Aha.
No, tu!
A, żeby bramę rozwalić.
Dziękuję.
No.
Można strzelić też, ale z, z, z opóźnieniem i ten granat wyleciał.
Czekajcie na mnie, biegnę. Już kuźwa u, kot, u kota rodziców wykrakałem. Po, dziękuję, kuźwa.
Nic tu nie ma? To tędy naokoło.
Tyłu.
Właśnie dzi dziwne, co nie? Bo główna misja była tam.
Kamikadze, spierdalam!
Tyłu też myślcie kamikadze, chciałem zauważyć.
Kurwa.
O kur... O nie, o nie, o nie, jestem w dupie.
Granatę.
O Jezu.
Kogo?
Jestem w dupie.
W dupie ciemno?
Wy poszliście dalej, ja przede mną się zębiaki zrespiły. Nie jestem, nie mam jak do was dojść.
Idę, idę do ciebie. O kurwa. Faktycznie, granaty muszę wrzucać.
O, dzięki. Dobra, zdążyłem przejść.
A nie, mia nie miałeś już granatu?
Siema! A w sumie też rację, mogłem granata użyć.
Zawsze ostatnio jednego granata zawsze zostaw awaryjnie, żebyś miał w razie W. Ja zawsze
Albo dynamitę? No właśnie.
Nie zauważy, nie zwróciłem uwagi, że...
Jak dynamit niby zdalnie?
<laughs> Zwróciłem uwagi, że mogę granatów użyć.
nie mam dynamitu.
Sterowanie. Czytamy, celowanie, strzał, użycie przedmiotu, przełączanie karabinu, celowanie, oddalenie, poprzedni przedmiot, następny przedmiot, odzywka, ty nie ma nic zdalnie.
Idziemy dalej. Ale my mamy tam iść, gdzieś do góry. Dobra, już przestań, czy przestań czytać.
Trzeba przytrzymać albo coś w tym stylu.
Nie, właśnie wszy wszystkie guziki naciskam. O.
<laughs>
Rzu rzu rzuci rzuciłem granata. <laughs> O, i jak rzucisz granata, to zda zdalnie odpali.
Otworzyłeś?
<laughs>
A.
Może tu mamy iść?
O, cześć zombie.
Nie, tu nie tu.
I mnie zabił.
<laughs> Zabrał ci go. No kuźwa, ja tu przyłażę, to ci mi beczki rozsadzają.
To kara za mojego trupa.
To nie ja ci go zabiłem.
Ale kogoś trzeba zgonić.
Ja też nie, ja tylko strzeliłem w głowę.
Czyli Dominik ktoś ci go zabił, a nie ja. Nie przejdę.
Czy już się otworzyła ta brama, czy nie? Bo ja już nie wiem.
Tu mamy chyba iść. Tak? Nie.
Nie, to co, cofamy się.
Jeszcze.
A nie, do, do góry, tam by było przejście gdzieś.
Nie.
Czekaj. Ty. Się zgubiłem.
Już zgubiłem, kuźwa. <laughs>
Ja to samo. O, cześć zombie.
O, kolega przyszedł. Skąd on się tu wziął, ty?
Z internetu.
Co są ci?
Jezu.
Co jeszcze ich nie zabiliśmy?
O, to w lewo.
Już się otworzyło.
Dobry.
O, patrzcie, karabin. <laughs>
Tak, tylko że nie mogą tam podejść.
Tu przeszliśmy, my tu byliśmy, ty. Przeszliśmy chyba.
Snajper napierdala.
Widzę, tylko nie widzę skąd. The fuck? Tam jest gdzieś. O kurde.
Trzech na zabili.
Jezu, Jezu, kuźwa. <laughs> O. Patryka jak się rzucili. <laughs> Wynik osłoniej. A, zastanawiam się, dlaczego nie mogę strzelać, ja nie mam amunicji.
Pistoletu będziesz miał mało.
Mogę tu podnieść te? czterdzieści cztery amunicja. O, dostałem do kolta. Otworzyła się brama.
O, pentagram.
Drzwi otwarte, proszę wejść.
Cześć, Czaszka.
O, <laughs> jak się na środku pentagrama ustawił. Wszyscy, wszyscy z kopa, kuźwa.
Przyzwyczajenia z urbexu. A to w prawo jakieś przejście jest?
Jakie mogą być, jakie mogą mieć, możesz mieć przyzwyczajenie z urbexu, skoro... Gdzie ty tam miałeś pentagramy?
No był. Zdjęcie mamy przecież na pentagramie.
Gdzie?
W Łapalicach.
A tam to.
Byłeś wtedy z nami? O, złoto.
Tam kurwa powiedział byłem.
To tam był pentagram przecież, tam gdzie zdjęcie robiliśmy.
A!
Dlatego jesteśmy wszyscy tacy pojebani.
<laughs>
Ale to jest normalne. To nawet bez pentagramu by oni zwariowali, powiedzieliby, że to dziwne.
O, o!
Dobra, chodź tu. Masz skopa, kurde. To kuźwa, który mnie ogłuszył? To jest was kuźwa rzucił granatem.
Żaden.
Mówię, dostałem... Nie, bo to jest Patryk tylko.
Ja jestem daleko. Może sam zginąłem.
No, a Boziu, Boziu zaginął.
Nie, bo myśl, tam coś było, myślałem, wiesz?
O.
O, cze-, e, złoto ja tam znalazłem, mówiłem.
Aha, no to dobra.
Nie. Dobra, to są zombiaki, to ja się wycofuję. <laughs> A nie mam amunicji.
Te szkielety to tam chuj.
Mam amunicji? O.
E, tu jest amunicja, to gdzie ja wlazłem. Jest do karabinu, jest do snajperki.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
I są miny. To, to macie ammunition.
Co to wybuchło?
<laughs>
Lubię wysadzać.
I Dominik coś wysadził.
Ja nie wiem.
O, to jest wieża Odisa.
Cały czołg.
Nie, z tyłu! Z tyłu miałeś wieżę Odisa. Tam.
A, no to tak.
Ło. A?
Cześć.
Grubas wyszedł.
Pułapka.
Strzelam się tylko. No kurde, Patryk. Ło.
I wysadził moje miny też.
Chyba ja, bo ja rzuciłem granat do tamtych.
Ładuj to szybciej, trafię mu w łeb. O, dziękuję.
Kurwa. Wyrzuciłem wszystkie granaty, bo się skapnąłem, że cztery mam granaty jeszcze.
<laughs>
Ja już nic nie mam, żadnej broni, ani granatu, ani dynamitu, nic. Pstrykałem.
Mam jeszcze dwa, dwa dynamity, mini małpkę, nie lądową.
Dlatego jest sklon. Pium, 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 pium.
Jeszcze lub granata.
O, Panzerfaust.
Panzerfaust. Ja.
Da, cztery mam granaty, dwie miny, dwie miny pułapki i dwa dynamity.
Sobie po tych schodach sobie Kacper pochodzi, by znajdziesz może jakieś granaty i tak dalej.
Tutaj.
Tu masz granata na stole, tu masz, o, tylko cztery możesz mieć maksymalnie, to sobie szukaj na stołach.
Tak, kuźwa, po, podaj, pod... Nie mam cztery maksymalnie.
A miny możesz mieć dwie maksymalnie, to jest powalone.
No bo ustawione masz też, że masz granatów więcej, no dlatego, wiesz?
Dobra, idziemy.
No jak, no ja stoję przecież, czekam na was.
Gdzieś tu masz iść.
Że,
<laughs> Jestem, że to było ten...
To czemu drzwi nie otwierasz? Ja muszę otwierać.
bo znowu ktoś, znowu ktoś utknie.
Dlatego ja wolę stać... Coś tu wziął. O Jezu!
Dawać, dawać.
Pium, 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 pium,
Kacper do karabinu, szybko. Kacper do karabinu, na środku masz, bo są trzy karabiny.
pium, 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 pium,
Słyszysz, Kacper?
Słyszę.
pium.
To dawaj.
Kacper do karabinu.
Ja się do wojska nie da...
I walimy jak pojebani. Mamy nieskończoność amunicji, walimy ile się da.
Jezu!
Pium, pium, pium.
Eee!
Kamikadze.
Ale
O, dostałem strzał głowy, wow.
o, achievementa mam cię frajerze.
<laughs>
Hm.
Za, zabij samobójcę strzelając w jego granat.
Kamikadze, kurde. O kurde, kto mnie bije? Nie, bo oni są tu. Koło mnie. Oh shit, oh shit, oh shit.
Kto przestał strzelać?
Ja, bo mi się kurde na ryju zrespili.
No ty oni się respią obok nas.
No, nie mogę wejść do wieżyczki.
Grubas wyszedł.
Oni się palą?
Chyba.
Tylko ta broń, ta broń się nie przegrzewa.
No, palą. Właśnie głupio.
Nie, kurde, on jest koło mnie. Padaj ode mnie.
Ty to chuja daje, dobra. Jebać ten karabin. Bo ty szybciej ze snajperki jebnę.
Nie, kurwa. Nic nie widzę, gdzie strzelam. Blablabla.
Ty co to ten duży jest za... Ty co to za boss jest, pa?
Ty,
Gdzie ty masz bossa?
Widziałeś go?
on, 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 przy, on przyżywa szkielety, generał.
Hmm? Ale on żyje cały czas.
Palić do niego.
Z karabinu to gówno da. Ze snajperki go lepiej chyba zabijemy. On ma serce. Sercem trzeba nawalać chyba.
Kurde, muszę najpierw tych minionków się pozbyć.
I ją.
<laughs> Co się śmiejesz?
No ty skurwysynie!
Ja od początku trzymam guzik, jeszcze, jeszcze karabin mi się nie przegrzał.
Nie to chciałem. <laughs> Tak.
Mm.
O, zabity chyba. Nie, nie zabity.
Ła, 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 ła.
<laughs> Poszedł, kur... Poszedł kuźwa na pierwszą linię.
Chciałem mu z buta zajebać, bo nie chciał zginąć.
Dobra, chwila przerwy, trzeba podłączyć konsolę, bo mi zaraz padnie.
O!
Mhm.
Już przyszedł komunikat, że ostatnie dwadzieścia minut zostało.
Uuu, to nie starczyło, nie wiadomo, różnie, a jeszcze przy graniu, przy strzelaniu to jeszcze bardziej ci spadnie.
Ale ja tym, jak gram, to mam ładowarkę, że ty, tylko rękę,
Ale powiem, powiem wam,
To iść tu?
rękę muszę się schylić.
powiem wam, że chujowe są te karabiny tutaj.
No, w, te, w, w czwórce były mocniejsze. Tylko że tam nie miałeś amunicji nieskończonej.
Ja się kuźwa tu chyba sam się bawi, kurde.
Mhm. Tam miałeś podwójne.
Został z kopa, kurde, się poszedł. Chodź.
O, cześć.
Czemu to lewituje?
Nigdy nie miałeś takich sytuacji.
O Jezus! Ła. To jeszcze żyje. Już nie. Nie, bo jak ty tam poszedłeś? Padłeś na dół, czy jak?
No.
Masz skopa w dupę. E. O. Pozwoliłem ci łeb kopniakiem. Nie wiedziałem, że się da.
To lewituje.
Patryś pozabijał, a ja sobie pozbieram amunicję. <laughs> Ty co robisz?
<laughs>
O, masz kolegę.
Weszłem do punktu wyjścia.
Oj, ty kurde. Aż kopa. Jak ty z gruzów wychodzisz, kurde?
Amunicja to Panzerfausta, ale Panzerfausta nie ma. Jezu, jakie tu stare wejścia są pod wodą. Jota nie wiem.
Masz amunicję jakąś, Patryk.
O, znowu metro.
Muszę się podrapać.
Jezu, jaki...
Po, po czym?
Nie pytaj, nie pytaj.
Po jajku? Czy po jajkach?
O, ty za, zalane metro.
Zabić ich, zanim się zrespią.
Za te, żebyś nie za nie złożył jaja, to?
A oni z tej strony wychodzą z tunelu też.
Wow.
A no? <laughs> A ja stałem przy nim.
O ty kurde. A! Back. O, rozczłonkowali się. Podejrzewam, że ja sam bym tego lepiej nie przeżył, <laughs> ale okej. Okay. Ej, kurde, on się mnie na ryju zrespił, kurde. Tak, wiem, że mam mało, mało amunicji. O, szlak. A ty co? Leżeć, kuźwa.
Ła, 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 ty kurwo. We mnie? Butelką?
<laughs> A, nie mam amunicji.
O, samobójca.
Kamikadze, nie samobójca, ty.
To jest to samo.
Siema, chodź się przytulić. Kuźwa, serio? Z kluczem, z kluczem do mnie przylazł?
Dwa, dwa, dwa razy nie musisz mówić.
Kuźwa, z kluczem do mnie lezie, ty.
Gdzieś kamikadze biegnie, a jest.
<laughs> Kamikadze biegnie, o jest. Tak, co tu się stało się?
Szkoda, że nie ma bossów kamikadze, ale to w sumie to już nie byłby problem.
O ty kuźwa, jeszcze z czego być. O, dzień dobry.
Jeszcze weszedł, on nie dostanie. Chciałbym mu jeszcze buzi dać.
Już skoro.
<laughs> Nie, dzięki.
Już ta papieża mnie denerwuje, bo wolałbym coś więcej zrobić. Jakaś normalna broń.
Amunicja. Jak wezmę amunicję do kolta, to mi wszystkie uzupełnię amunicję.
Co tu jest celniejsze? Jest tak. Tak.
To we mnie las. A nie. Nie. Ty? Na mielkę?
Kacper, nie biegnij. Kacper chce cię zamknąć. <laughs>
Żebyś wiedział.
Czekaj, amunicję biorę.
Karmo?
Snajper gdzieś jest. O dobra, widzę.
Stoję w miejscu, a kuźwa mnie trafić nie może.
osiemdziesiąt i pół metra. O, cześć laleczka.
Ja miałem chyba...
<laughs> Buzi.
Naciśnij.
A, nie, mo nie można jej zjeść.
Buzi jej daj. Kuźwa stoi? Ze ściany wychodzi? O. Nie trafiłem, kuźwa. <laughs> Skopa. Piu, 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 piu.
No i się wszędzie naokoło, nie?
O, z karabinami znowu są.
A którzy to są z karabinami?
Kuźwa, ładuję.
O, ty, dostałem więcej nie wstawaj, achievementa.
<laughs>
Wyeliminuj z y, kopniakami pięćdziesięciu zombiaków.
Mhm.
Coś to znaczy, kuźwa. Ja więcej nie wstawaj.
Ten zostaw, patrz.
<laughs> No tu. Macie te amuni... amunicję. Amunicję i pistolety macie.
Wszystko zabrane już.
O, o, o. A bo ja tam, przy... ja tam przyjrzałem. <laughs> Jeszcze go tam z kopniaka.
Tylko nie wiedziałem, czy w końcu już żyje, czy nie żyje, bo już tyle razy zostało od nas wszystkich.
Się tu bawcie, a ja se... Kuźwa ci przez płot przechodzą.
Przez ogień.
Czekaj, potepnę to.
Nie to, kurde, chciałem.
No nie!
<laughs> Reakcja łańcuchowa.
Chciałem dynamit tam w tamto miejsce. Ale chyba nie trafiłem. O, dobra, trafiłem.
A, dynamit musisz strzelić, żeby wybuchł.
Tyle wiem.
Znaczy nie dynamit, tylko ten shield coś tam. Ileż można ci łeb strzelać, żebyś kuźwa zginął.
Jak trafisz dobrze, bo możesz trafić obok.
O, coś świeci.
Weźcie mnie słonia, to co? Bo ja sobie przeszukuję zwłoki.
Złoto?
Nie.
O nie, kamikadze! Aaaa!
O kurwa, stój.
Zgadnijcie, zgadnijcie, gdzie strzelbę wrzuciłem.
<laughs> Do ognia. <laughs> Nie, do...
Do wody.
<laughs>
Podniosłem pancerfausta i mi strzelba do, do wody wpadła.
Jak do wody ty mogłeś rzucić?
No, broń podnosiłem.
Ja.
<laughs>
I, ma, i mam problem. Za dużo ich tutaj.
Z Panzerfausta walną.
No, ale straciłem strzelbę.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Idę do siebie.
To weź M P czterdzieści, cokolwiek znajdź sobie.
Chuje, zabrali mi strzelbę.
Masz tu kuźwa wyczyszczone.
O, dawaj strzelbę.
Nie mam strzelby, kurde.
Mówię do zombie.
A.
Jak ja mam strzelać snajperką, jak ja nie umiem? <laughs>
Daj mi snajperkę. <laughs> Wy się tam bijcie, ja
Mhm.
O.
<laughs> jeszcze poszukam, kurde, amunicji.
Podniosłem M P czterdzieści, wiesz ile mam naboi? cztery. <laughs>
E.
Dasz radę zabić jednego zombiaka?
Nie.
Jeszcze miałem, kurde, kolto. Było?
Tam idziesz, Kacper? Zobacz, czy tam złoto jest.
Gdzie?
E, podniosłem, by, było.
A dobra.
Na dole to było złoto, bo podnosiłem.
Ja doszedłem do was? Doszedłem. A ten co? Kuźwa, jeszcze mi ktoś granat pod nogi rzucił. Idę na górę. O Jezus, kuźwa, mać. <laughs> Jezus, zrespił się na ryju. Aż kopniaka. A to. Gdzie? O! Teraz tu na dostęp. No się jak się zbugował. <laughs>
Zaraz mi fajta wleci. <laughs>
Kuźwa, wszyscy stękają, kuźwa, tak samo.
U mnie to jak stary dziadek stąd.
No bo jest starym dziadkiem. Ja tu nie wejdę? Mam amunicji. O, koledzy stoją.
Niestety nie można tam spać.
Jezu, spadłem!
<laughs> A Dominik spadł.
Gdzieś ty patrz.
<laughs> Gdzie ja jestem? Aha!
O, cześć!
Spadłem.
Gdzie bo?
No dobra, to, to trzeba.
Jest tu ten... Co ty robisz?
No bo kurde, wkurza mnie się gada. To jest jakaś lepsza.
O, jest strzelba, jak dobrze.
<laughs>
Co to jest? Pepesza, Thompson, Sturmgewehr, M P czterdzieści i błyskawica tam, tak? Aha. Ale jak fajnie są ułożone te broni, to możecie sobie wybrać. Ja wezmę chyba Panzerfausta.
Ja go właśnie wyrzuciłem przed chwilą.
No.
A ja wezmę. I tak dużo strzelam ze snajperki, to przyda się. W razie W, nie?
No, kostki.
Jakie kotki? Jakie koty?
Kostki, a nie kostki.
No, ja słyszałem kotki.
Kuźwa, ty...
Masz kotki w piwnicy, pokażesz?
Kuźwa. O! Leżeć.
Biją się?
O, koledzy z ognia wychodzą. Piekielnego. Dobry. O. Leżeć, kuźwa, powiedziałem. Waruj. O. Kuźwa, nic nie mogę zrobić? Przecież do cholery. Poszli w dupę. Dobra, idę do was.
O, dwóch dużych.
O, siema, kolego.
Yy, lubicie dużych.
Ja mam Panzerfausta.
Ale jest ich dwóch.
Ja... Tylko że ja ich nie widzę na razie. What the fuck?
<laughs> Reload. Kuźwa, co tu się dzieje, ty?
Tylko, że go nie widzę, bo kurwa dupą się odwrócił. No, co on robi? Poszedł.
Eee, kurde, we mnie celuje.
Ja nie mam w kogo strzelać. Nie.
Medyk.
Pierdalaj.
Leżeć, kuźwa.
A to Kacper, a ja w niego strzelam.
Ty kuźwa, <laughs> dzięki.
Nie, nie. Nie.
Giń. Kurwa.
Jest, zabiłem dwóch, dobra.
Patryk, kurde, jakie dźwięki wydaje. To jest w sensie tego postać.
Bo tu jakiś klucz był na ścianie, jak go zdobyłem.
Też na drugą stronę.
Idziecie? Tamtędy przyszliście. <laughs>
Przez okna można.
Oj, nie chciałbym się tak nadzieć.
O kurwa. Taka pułapka. Ile snajperów na górze. Co to kurwa?
Tą głowę.
Jaki duch był, ty? Zaatakował mnie duch.
Hm, te.
No duch był, no na serio. Zielony taki. Gdzie taki?
Nie, nie za dużo wypiłeś?
No właśnie.
Ja słyszę następnego.
No, ja snajperów widzę tylko.
A na ziemi? Kacper, obok ciebie! Idą duchy. Ja je widzę. I co? To nie są duchy.
Nikogo tu nie ma.
<laughs>
Jakie duchy? Ja nic nie widziałem.
A ty, Kacper?
Ja też nikogo nie widziałem.
Do kogo ty strzelałeś?
Przede mną, bo polącę się.
Kacper lubi strzelać przed siebie.
Żebyś wiedział.
A, to czyli palące się to były, a nie duchy. Ale bardziej jak duchy wyglądały, bo znikają po strzale od razu.
<laughs> O, macie te. Biblię.
I się coś tu zapaliło.
Podniósł Biblię i już od razu zapalił, no co za... O kurde, nie! Eee! Przełaź.
<laughs>
Patryk tam utknął. <laughs>
Granatę! O kurwa.
No pal się, koniu. Ładuj, kurde. Szybciej. Tam coś wybuchło. Cześć. Mało amunicji. Przeładuję.
Gdzie teraz?
Tam.
Ło.
Co?
Trzy drzwi zamknąłem.
O, na górze. <laughs> Dostał łeb od razu, jak się pojawił. Gość na górze.
Ja, to mi przypomina trochę tę, yy, z, yy, na jednym z urbexów byliśmy.
Oficer od razu zginął, ty. Ja go zabiłem.
Ej, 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 to była próba. Ogarniacie?
Ja od razu go zabiłem, zanim ten, cokolwiek ten.
Tyłu.
O, a, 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 ammunition jest.
Gdzie?
Tył.
Gdzie ty masz amunicję?
A, coś tu.
No tam, tam gdzie byłem. Masz do snajpery. O, gobalin.
A, relikt, ten początek reliktu, pamiętam, bo to jest chyba jedna część reliktu, mi się wydaje.
Kuźwa.
No, czwórce zbieraliśmy. Ale fajne.
O. I są trzy części, zobacz, widzisz? A my mamy jedną część dopiero z tych trzech ogólnie.
O, do bunkra Hitlera.
Gdzie? <laughs>
Nie słyszeliśmy, to mogłeś nie mówić. Ale krótkie te misje, co nie?
Roz...
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some, some pound cake, cake, some cake, cake.